Tak będziemy przecież musieli ugotować sam początek. Jesteśmy przygotowani? Zawsze przed każdą wypowiedzią tak robisz, wiesz?
Jak?
No. Dobra, jesteśmy już złapani, tak? Dobra, zaczynamy. Po pierwsze, słuchajcie, jest taka sytuacja, że <clears throat> szykowaliśmy się do tego nagrania w ogóle bardzo długo i my nie chcemy, żeby to było nagranie, tylko my chcemy, żeby to była rozmowa, ponieważ wszystko, co produkuję Talk Cafe, wszystko jest bardzo naturalne. I jeżeli będziemy mówić do Was, a nie do siebie nawzajem, to z tego wyjdzie po prostu podcast, a my nie chcemy tego podcastu. Musieliśmy poczekać, bo przyjeżdżali ludzie na rowerach. I tu będzie tak właśnie się działo, że to będzie live. Że chcielibyśmy właśnie pokazać tymi wszystkimi scenkami w Reelsach i tutaj w tej rozmowie, jakie my mamy ze sobą relacje. I tak naprawdę co chcielibyśmy Wam przekazać w TC, o co w ogóle nam chodzi i skąd się w ogóle wziął pomysł, bo to, jak kiedyś się z nami działo i jak teraz się z nami dzieje, to jest już pewnie zupełnie inny odcinek pewnie tej naszej rozmowy, ale nam bardzo zależy na tym, żeby Was namówić do tego spotkania, które będzie w sobotę, najbliższą sobotę, czyli 15, o godzinie 10 spotykamy się na Dniach Otwartych. Chcielibyśmy właśnie, żeby parę wiadomości do Was przyszło wcześniej, żebyście mogli podjąć decyzję, żeby do nas dołączyć. No i chcemy właśnie, żebyście obejrzeli nas w wydaniu rozmowy oko w oko i nie będziemy do Was mówić do kamery, tylko będziemy mówić do siebie. Zgadzasz się?
Nie. <laughs>